1,5 kilometra stąd jest miejscowość, która się zwie Ląd. Tutaj na łąkach, zaraz bliziutko rzeki Warty, mamy grodzisko, które powstało w X wieku. Jego funkcjonalność skończyła się już około XIII wieku. Grodzisko leżało na ważnym szlaku handlowym i transportowym. Jednocześnie było to grodzisko, gdzie broniło dostępu do stolicy Gniezna w czasach wczesnopiastowskich. Zarysy tutaj wałów i fosy są bardzo nikłe. Szerokość fosy to było około 5 metrów, jak tutaj widać, ale niestety już mamy tutaj bardzo płaski teren. Mówi się, że grodzisko to wzniesione jest na górze Rydlowe Góra, tak zwana, ale tutaj żadnego wzniesienia to za bardzo nie widać. Bardzo jest to teren nizinny. Wały w środku grodziska sięgają maksymalnie do 2 metrów. Wszystko jest porośnięte krzakami, więc wejście jest bardzo ograniczone.